Niego w ciągu godziny.
Go after him and brought in within the hour.
Mam nadzieję, że zdążę mu jeszcze coś powiedzieć.
Yeah, I They'd put his butt away.
Ja też.
I know I
You got something to say to me, ladies?
Co chcecie mi powiedzieć?
Well, by all means, let's hear it.
Zamieniam się w słuch. Że byłyśmy przywiązane.
Tied up and they're gonna know you killed us.
Od razu się domyślą, że to ty nas zabiłeś.
Jessica, Jessica, Jessica. What little faith.
Widzę, że nie wierzysz w moją inteligencję.
I tied you with cloth strips. Cloth disintegrates as you're getting roasted.
Związałem was paskami z materiału.
It's foolproof.
Wy się usmażycie, a po więzach nie zostanie śladu.
It looks just like an accident. And you two, yeah, trapped in the blade.
Wszystko będzie wyglądało na wypadek. Ogień was zaskoczył. Przestań. Boże.
Oh
Tego proszę.
Sly, please don't do this, please!
Żegnam, panie.
Goodbye, ladies.
Trzeba wezwać policję.
I need you to call the police and get them to come to the Bikini.
Niech przyjadą do baru Bikini. Jest tu samochód Jessiki.
Jessica's car is here. I...
Myślę, że...
Oh, my God.
Boże. Na pomoc. Pal się, skarbie. Tam.
Let's go.
Lecie.
Okay, that's better. I want to hear some suffering.
Teraz lepiej. Chcę słyszeć, jak cierpicie.
Okay, girls, it's me. It's gonna be all right.
To ja. Wszystko będzie dobrze.
We just gotta keep moving.
Chodźcie.
We, we gotta get out of here.
Musimy się stąd wydostać.
Dylan.
Dylan?
Okay, hurry up. Hurry up. Move it.
Dylan, what the hell?
Co się dzieje?
Go, let's go.
Uciekajcie. Ty draniu.
Oh my God!
Dylan. Zaraz wszystko się zawali. Uciekajmy.
Sorry.
Już.